Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj zacznę temat zmęczona szefowa, raczej szefowa na zakręcie. I niezależnie od tego, ile razy miałaś ochotę zrzucić ten biznes i wyjechać w górę, to wiem, że go robisz, że stoisz w nim, że ciągniesz to wszystko, rozwijasz się, bo to jest bardzo ważny aspekt. Cały czas się rozwijasz i masz takie poczucie, że ty nie powinnaś być niezadowolona. Czy masz takie poczucie? Ja dostałam taką wiadomość od klientki, że ona ma dosyć mówienia wszystkim, co mają robić. I wiesz, zacnie może brzmieć delegowanie. Jednocześnie a, ciągłe powtarzanie tych samych rzeczy nie ma nic wspólnego z delegowaniem. Ja jestem Sylwia Winiarska-Żylik. dwadzieścia sześć lat pracuję w finansach z przedsiębiorcami, a od piętnastu lat mam własny biznes. Uczę kobietę, jak odzyskać wolność w biznesie i w życiu. Zapraszam Ciebie, posłuchaj i wierzę, że znajdziesz tutaj dla siebie receptę, która pomoże Ci poczuć się lepiej. Tydzień temu też wrzuciłam odcinek o tym, jak przestać siebie naprawiać, a transformować swój biznes, stary biznes, twój biznes, który być może dostał zadyszki, goniąc ciebie w twoim rozwoju, a dzisiaj właśnie o twoim zmęczeniu i jak sobie to zaopiekować. Bo masz prawo być zmęczona i wiem, że jak cały czas inwestujesz w siebie, kolejne kursy, mentoringi, wszystkie przestrzenie, z których korzystasz, one wnoszą bardzo dużo nowego, bardzo dużo świadomości do twojego życia, to czasami można zapomnieć, że ty też jesteś człowiekiem. <laughs> I mówię ci to, bo ja też o tym zapominam. Ja też czasami zapominam, że po prostu mam prawo uczyć się czegoś na nowo, przy nowych osobach, przy nowych podwykonawcach, przy nowych klientach. Moje stare techniki mogą nie działać, muszę sprawdzać, weryfikować, jakie są nowe potrzeby, jakie są potrzeby też nowych osób, z którymi wchodzę we współpracę, jakie są moje nowe potrzeby. Więc dzisiaj chciałabym Ciebie zachęcić do takiej jednej tylko rzeczy, żebyśmy się tu nie zamęczyły.
Czyli jakbyś sobie usiadła z tą kawką szefowej i sprawdziła, jaka jest jedna rzecz, która najbardziej wysysa z ciebie energię, którą musisz powtarzać, a której pozbycie się by ciebie uwolniło. I ja się śmieję, że tak przynajmniej pięćdziesiąt dwa razy w roku miałam ochotę ten biznes księgowy zamknąć i wyjechać w Bieszczady, chociaż bardziej chciałam otworzyć warzywniak, bo dla mnie bardzo istotna jest praca z ludźmi. I za każdym razem kontynuowałam to swoje działanie jednak ze względu na, wiesz, misję, by stawać między klientem a systemem, by pomagać ludziom prowadzić ten biznes niezależnie od tego, co system tam sobie nawymyślał, ile tych różnych obciążeń na nas nałożyć, ile tam macek podczepić. I wierzę, że ty też założyłaś ten biznes z jasną, klarowną misją. Po co to robisz? Nie tylko po to, żeby mieć na rachunki, ale tam było coś więcej. I w tym codziennym kołowrotku to się potrafi zgubić. I totalnie mówię Ci to z doświadczenia. I bardzo ważne jest, żeby sobie przypomnieć i żeby też pozwolić sobie zobaczyć, jaki jest ten czynnik zapętlający nas, który sprawia, że po prostu po ludzku mamy dosyć. I w mojej pracy z klientkami, w mentoringu, dzięki temu, że to trwa kilka miesięcy, możemy zaobserwować, kiedy przechodzimy z tego miejsca starania się, by pokazać, jak ja sobie dobrze radzę w biznesie, do tego miejsca, że chcę pokazać siebie prawdziwą, bo tylko to pomoże mi zmienić moje dotychczasowe ustawienia, bo tak jak zapewne słyszałaś wielokrotnie, trudno jest oczekiwać nowych rezultatów, powtarzając wciąż te same rzeczy, a praca z mentorem daje tobie, tak samo mi, to, że możemy coś zobaczyć na nowo. Możemy zobaczyć coś, na przykład, że z czym potrzebujemy się rozstać, z czym potrzebujemy się pożegnać, żeby zrobić przestrzeń na nowe. Już moim dzieciom tłumaczyłam, jak byli mali, że potrzebujemy zakończyć na przykład relację, żeby móc otworzyć się na nowe. Biznes, może cię zaskoczę, <laughs> ale działa dokładnie tak samo. Potrzebujesz skończyć pewne działania, żeby zrobić przestrzeń na nowe. Samo odnalezienie nowych rzeczy, które chcesz robić, potrzebuje przestrzeni. Jeśli będziesz od rana siedzieć i odpowiadać na maile, realizować zamówienia, rozmawiać z klientami, zaspokajać odpowiedziami e, wszystkie pytania swoich pracowników, to tam nie będzie przestrzeni do kreacji. Wiesz, ja dzisiaj poszłam odśnieżać podjazd, żeby zresetować swoje myślenie, bo akurat tutaj mam takie wyzwanie, że mój umysł potrafi żyć swoim życiem. I dla mnie jest ważne, żeby też dać sobie ten moment zatrzymania i poproszenia o pomoc. I tobie też to dzisiaj tutaj chcę zostawić, że jeśli masz taką jedną rzecz, którą sobie uświadomisz, usiądziesz właśnie z tą kawą, z tym długopisem, polecam bardzo pisanie piórem i napiszesz sobie, jaką jedną rzecz. Mam dosyć, mam naprawdę kurwa dosyć każdego dnia powtarzać od nowa, że to jest do zrobienia. Co da tobie uwolnienie. I jestem otwarta na to, żebyś do mnie napisała. Polecam na Instagramie, a ja obiecuję, że ci odpowiem. A, takie wsparcie szefowych w nowym roku. I a propos nowego roku, a, przypominam, że to jeszcze nie czas na start tego ognistego konia. Wczoraj byłam na kuligu i miałam okazję przyjrzeć się temu od tyłu, temu koniowi, koniu, koniowi. Um, dlatego ci mówię, że bardzo, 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 zanim wystartujesz na tych oparach ekscytacji nowego roku kalendarzowo-podatkowego, zostaw za sobą ten zbędny ciężar. Pamiętasz? Baba z wozu koniom lżej. Skoro idziemy w rok konia, to akurat to na miejscu jest. I teraz, co ja potrzebuję zostawić? Powiem Ci, że na przykład u mnie najbardziej chyba taką rzeczą irytującą były te maile. Codzienne maile. I to potrafiło mnie zniechęcić nawet do przyjechania do mojego własnego biura. E, więc bywało trudno i jakby szukałam na to rozwiązania, jak to zdelegować. Mm, pomógł mi w tym, pomogła mi lektura czterogodzinnego tygodnia pracy. Więc polecam, być może dla siebie też coś tam znajdziesz. Jednocześnie widzisz, zdelegowanie maili nie jest o tym, że ja każdego dnia będę mówiła swojej pracownicy, jakie ma czytać najpierw, które ma robić, jak ma odpowiadać i że z każdym mailem będzie do mnie przychodziła i pyta, jak ma odpowiedzieć. Czyli potrzebujemy żeby przestać powtarzać pewne rzeczy, które są niezbędne do wykonania w naszej firmie, to potrzebujemy nadać im taką procedurę, którą przekażesz, będziesz ją weryfikować, ale nie będziesz jej każdego dnia powtarzać. I druga rzecz bardzo ważna, nie będziesz, i to w ogóle tutaj przyrzekamy, nie będziesz sama poprawiać za pracowników. Jakby nie ma szansy, żeby ktoś się nauczył skutecznej komunikacji, skutecznego wykonywania swoich zadań, jeśli ty będziesz za nich poprawiać, tłumaczyć, dzwonić do klientów, wyjaśniać. To jest odpowiedzialność tutaj, więc też elementem tego przekazania obowiązków jest przekazanie decyzyjności i przekazanie odpowiedzialności. I klientka mi powiedziała, że właśnie chciała bardzo zatrudnić panią, już była tak bardzo zdesperowana, żeby ją zatrudnić, ale ta pani jej powiedziała, że ona nie chce brać takiej odpowiedzialności. Jakby miała mieć taką odpowiedzialność, to ona by sobie własną firmę założyła. I wiesz, zadałam jej pytanie, to dlaczego ty chcesz ją zatrudnić? Bo jeśli robimy coś z tej desperacji, z tego, że na gwałt potrzebujemy, to tutaj ci powiem z całego mojego biznesowego doświadczenia, to nigdy nie przynosi dobrych rezultatów. Miałam nawet taką zasadę, żeby nie zatrudniać po to, by pomóc sobie lub pomóc komuś. To nie jest intencja. Pomaganie nie jest w ogóle intencją. Tutaj w ogóle nie ma być celem twoim biznesowym, bo to się tutaj nie łączy. Jak dojdziesz do momentu, w którym założysz sobie fundację, a, a twój biznes będzie ciebie utrzymywał, wtedy tak, ale nie w tym momencie. W tym momencie rozmawiamy o biznesie i ty potrzebujesz zarabiać. Znajdziesz tą jedną rzecz, która najbardziej pozbawia ciebie energii, wkurza ciebie, frustruje, irytuje i co tam jeszcze potrzebujesz dodać i jakie tam epitety ci przychodzą, wszystko sobie wyrzuć na papier, bo ty z miejsca tej nowej świadomości podejmiesz decyzję, co z tym można zrobić. Jak nie będziesz miała sama pomysłu, co z tym można zrobić, to tak jak wspomniałam, możesz się do mnie odezwać, podzielić tym, tą jedną rzeczą. Możesz oczywiście spytać czatu G P T. Zweryfikowałabym to z żywym tutaj człowiekiem, zanim wdrożysz jego pomysły w życie, ale pogadać sobie oczywiście możesz. Najlepiej jest takie rzeczy strategiczne omawiać z mentorem albo przynajmniej z koleżanką, która też ma biznes i wie, z czym to się je, z czym się borykasz, jakie masz wyzwania każdego dnia. Czyli nie konsultujemy tego z rodziną, z przyjaciółkami, które akurat są w innym miejscu i etapie życia, bo to może być trudne po prostu dla ciebie, niesaportujące.
I teraz bardzo ważna rzecz. Też kiedyś miałam takie doświadczenie z podwykonawczynią, która powiedziała, że ona nie podpisze ze mną umowy, bo właśnie gdyby miała mieć taką odpowiedzialność za powierzone zadania, za ich wykonanie, to założyłaby własny biznes. I daję Ci jasną a, informację tutaj i taką odpowiedź też jej wtedy udzieliłam, że przyszła do mnie, żebym jej dała pracę, czyli ja biorę odpowiedzialność za to, że jej dostarczę klientów, a ona bierze odpowiedzialność za to, jak to zrealizuje i że zrealizuje to zgodnie z przepisami, zgodnie z wszystkimi wytycznymi. Dlatego to jest współpraca, to się nazywa B dwa B, tak, bo nie ty jako szefowa podnosisz pełną, ponosisz pełną odpowiedzialność. Musisz się tego nauczyć, czyli z miejsca, a, które nauczyło nas, że my musimy wziąć odpowiedzialność za pracowników, tłumaczyć się za nich, pilnować, czy oni zrealizowali swoją pracę, czy oni mają wystarczającą ilość pracy na ten cały, cały czas ich, który tobie przekazują jako pracownicy. To wszystko jest twoja odpowiedzialność. Jednocześnie, kiedy wchodzimy w taki kawałek, że to ty sprawdzasz, ty uczysz, ty poprawiasz i następne zadanie i ty znowu, znowu sprawdzasz, poprawiasz, kończysz, wysyłasz do klienta. To są takie przestrzenie, w których jesteś wychowawcą, rodzicem, ratownikiem i to jest ta energia, która ciebie męczy. To może być ta energia. No, to jest taki przykład, z którym ja się spotykam, kiedy pracuję z kobietami, które są po bardzo dużych doświadczeniach, które są po dużych transformacjach w swoim życiu i jednocześnie, które mają silny syndrom ratowniczki, bo wiadomo, że im więcej się w życiu doświadczyło, tym później łatwiej te radary się odpalają i ta kontrola, i znowu do roku konia pójdziemy, czyli trzymanie tych wszystkich lejcy, to jest coś, co daje poczucie, że my panujemy nad sytuacją. Jeśli panujemy nad sytuacją każdego pracownika i jego zadań, chociaż, uwaga, wystarczy jeden taki pracownik, którego sobie weźmiesz na oko i będziesz go sprawdzać, kontrolować, pilnować i motywować, to już wystarczy, żebyś się zajechała. Tak, po prostu. Więc tutaj jest potrzebne już takie Pożegnanie się z tym, że w tym nowym czasie, do którego idziemy, to nie jest już przestrzeń na takie twoje działania. To było, tak? I ty kiedyś miałaś takie zasoby i miałaś takie programy i miałaś a, takie przekonania i być może nawet przysięgi. I jednocześnie to jest czas, w którym decydujemy pożegnać tą wersję, która musi wszystko sama, e, która musi wziąć odpowiedzialność, która zawsze da radę, e, która zawsze dowiezie i na której można polegać. To nie jest teraz przestrzeń, w której my się dowartościowujemy. Biznes jest przestrzenią, w której ty dostarczasz swoim klientom usługi, a biznes dostarcza tobie zasobów, czy finansowych, czy właśnie chociażby tej wolności czasu, żebyś ty mogła poszukać przestrzeni dla swojej kreacji, dlatego żebyś ty nie czuła tej chęci co tydzień, by to zamknąć i ruszyć w góry, tylko żebyś ty się cieszyła na kolejne spotkanie z klientem, na kolejną realizację, żeby to ci dawało wiatr w żagle i tak jak ma być ten <laughs> rok konia, żebyś ty naprawdę czuła, jak ty ruszasz z kopyta. Dlatego chciałam się tym dzisiaj podzielić. Tak mnie poruszyła ta informacja, że, że można mieć dosyć i że to jest takie zaskakujące, że jak to robię piętnaście lat biznes i mam dosyć. Tak, może tak być, dlatego ja też cały swój biznes przeorganizowałam, dlatego też dokonałam sukcesji w zeszłym roku, żeby nie musieć tej pracy w takiej fizycznej w kółko powtarzać, żeby móc pracować chociażby z tobą, z moimi klientkami w mentoringu, przekazywać im narzędzia i metody rozwoju i transformacji biznesu, a nie tylko siedzieć w obsłudze mojego biura. Więc zachęcam, podsumowując, żebyś znalazła tą jedną rzecz, zrobiła sobie rytuał pożegnania z, no, z nią i pogodziła się z tym, że decydujesz iść dalej. A to już będzie tym zbędnym balastem i zaufaj mi, bo jestem Sylwia Winiarska-Żylik, szefowa szamanka. Od piętnastu lat mam własny biznes, a od dwudziestu sześciu lat pracuję z pieniędzmi w biznesach moich klientów. Dlatego łączymy biznes, ród i pieniądze, bo to wszystko się ze sobą łączy i to wszystko niech sprawi, że pojedziesz w tym nowym roku z taką, z takim pędem i z taką energią, jakiej pragniesz. I nie mówię oczywiście, bo to byłaby bajka, że każdego dnia będziemy przeszczęśliwe, skaczące po kwiatkach i po rosie na łące, bo biznes, tak jak to odśnieżanie samochodu w tych pięknych warunkach, pięć minut się cieszysz, ale dwadzieścia minut musisz ten śnieg z tego samochodu zdrapywać. Czyli co? Metoda Pareto działa. Najlepszego. Do usłyszenia.